Siła. Na próżno wciąż jeszcze szukasz hen poza sobą siły, która by ci dopomóc mogła do zwycięstwa w walce i do osiągnięcia wiecznego pokoju. I tu kroczysz po manowcach i trwonisz czas swój w pogoni za błędnymi ognikami. Daremnie możesz tak szukać przez wieki całe we wszystkich przestworzach świata, jeśli dziś jeszcze po rozwadze nie zwrócisz się ku sobie samemu. Tylko w sobie samym spotkasz mnie, ja zaś jedynie jestem tym, który ci się oddaje jako siła do uzyskania zwycięstwa. Jam siłą, która włada wszystkimi siłami, gdyż tylko ode mnie pochodzi moc tworząca wszystkie siły. Nie łudź się i nie pomół co do mnie, gdy ujrzysz, że siły te występują jako sobie przeciwne. W niezliczonych kształtach wypromieniam z siebie we wszystkie światy zjawisk niezliczone różnorakie siły, a mogą one działać jeno dzięki swemu przeciwieństwu. Wiecznie martwe, zimne i stężałe byłyby światy, które wiecznie przeciwstawiam swemu bytowi jako najskrajniejsze jego przeciwstawianie, gdyby siły płynące ze mnie przez te światy nie pozostawały w wiecznym przeciwieństwie. Ale ja sam sobie jestem siłą i życiem wszystkich tych przeciwstawnych sił i we mnie się one jednoczą, chociaż w przejawach swoich muszą dążyć w rozbieżnych kierunkach. Czyż nie popełniasz niedorzeczności, gdy z ciężkim wysiłkiem starasz się uczynić poszczególne siły swymi sprzymierzeńcami lub gdy podstępem i oporem próbujesz zdobyć siłę władczą nad innymi? Skoro byś mógł stać się panem i mistrzem wszystkich tych sił, gdybyś tylko zechciał odnaleźć siebie samego we mnie. Doprawdy, wyśmiałbyś każdego, kto by w życiu codziennym otaczającego cię świata zewnętrznego postępował tak, jak sam postępujesz w dziedzinach niewidzialnych. Nic cię jednak nie wiąże i dziś jeszcze możesz się wyzbyć tej głupoty, jeśli wzbudzisz w sobie wolę, która już niczego więcej nie zapragnie, jak tylko doprowadzenia ciebie we mnie do doskonałości w głębi duszy twojej. W sobie samym posiądziesz wówczas całą siłę, by jako zwycięzca triumfować nad wszystkimi siłami wszystkich światów. Wówczas znajdziesz w sobie zjednoczone wszystkie przeciwieństwa. Ty sam tak opanujesz wszelką w sobie sprzeczność, że siły, acz nadal pozostając rozbieżne, będą jednak tworzyły świętą jedność. Ten wielki cud może ci się udać wówczas dopiero, gdy znajdziesz we mnie siebie samego. Wówczas nie będziesz się znajdował po tej lub tamtej stronie, lecz w samej głębi owej siły, która sama z siebie tworzy działanie wszystkich sił. Tylko we mnie możesz uzyskać pewność, która wolę zwycięstwa niechybnie obdarzy zwycięstwem. Jeśli się kiedyś znajdziesz we mnie, w głębi twej duszy, w zjednoczeniu naszych jaźni, żadna siła wszechświatów nie będzie już mogła cię przerażać. Wawrzynu zwycięzcy nie wyrze ci żadna moc piekieł, Gdyż to, co piekłem nazywasz, jest jeno przeciwieństwem sił, nad którymi będziesz wówczas panował.